Szwagierka nienawidziła mnie przez lata, potem miała tragiczne poronienie, więc ponownie przyjęliśmy ją do rodziny, ale zaczęła mówić mojemu dziecku, że jest jego prawdziwą matką. Mój mąż, David, i ja jesteśmy małżeństwem od ośmiu lat. Mamy syna o imieniu Tom, który obecnie ma cztery lata i jest bardzo aktywnym dzieckiem z bujną wyobraźnią. Tom zawsze był blisko mnie i jest trochę maminym chłopcem, co mi w ogóle nie przeszkadza, ponieważ wiem, że gdy tylko stanie się nastolatkiem, będzie miał własne zainteresowania i może nie będzie chciał spędzać ze mną tak dużo czasu. David i ja jesteśmy doskonałymi partnerami i przez lata doskonaliliśmy naszą rutynę, dbając o dom, Toma oraz rozwijając nasze kariery. Prawdę mówiąc, harmonia między nami była możliwa dzięki temu, że miałam bardzo szanującego i komunikatywnego męża, jakim jest David. Więc można by sobie wyobrazić, że nie mam na co narzekać na Reddit, prawda? Dzisiaj jednak piszę o siostrze mojego męża, Kathy. Nie chcę od razu pokazywać swojego uprzedzenia wobec niej, ale powiedzmy, że Kathy jest niezwykle trudna do dogadania się. Zawsze była dla mnie lodowato zimna od samego początku i to zachowanie nie zmieniło się, mimo że ja i David jesteśmy teraz małżeństwem przez bardzo długi czas. Pamiętam, jak na początku naszego związku David powiedział mi, że jego rodzice z łatwością zaakceptują mnie, ale jego siostra Kathy z pewnością mnie przetestuje, ponieważ zawsze była bardzo ochronna wobec niego. Okazało się, że miał rację. Pierwszej nocy, gdy spotkaliśmy się z nią, zadała mi mnóstwo pytań o moją rodzinę, dzieciństwo i rodzeństwo. Niezależnie od tego, co odpowiedziałam, wydawała się niezadowolona i cały czas miała nos w powietrzu. Przypadkowo wtrącała się w nasze rozmowy, wspominając o byłych dziewczynach Dawida i porównując je do mnie, jakby to było zupełnie normalne. W pewnym momencie podczas kolacji zaprosiła Dawida, aby dołączył do niej i jej przyjaciółek na wyjazd dla dziewczyn, mówiąc, że potrzebuje odpoczynku, zanim zacznie się poważnie z kimś spotykać. To stwierdzenie naprawdę mnie zaskoczyło i widocznie się zirytowałam, co zauważył David i powiedział swojej siostrze, aby przestała jak najdelikatniej mógł. To jest coś, co czasami mnie irytuje u mojego męża. Chociaż staje w mojej obronie wobec swojej siostry, nie jest zbyt zdecydowany w wytyczaniu granic z powodu swojej uczucia do niej, jak sądzę. To sprawia, że Kathy uważa, że może dalej naciskać na różne sprawy, ponieważ jest starszą siostrą i według niej tylko ona ma na względzie jego najlepszy interes. Od pierwszej kolacji byłam przekonana, że Kathy i ja się nie lubimy. Trochę mnie to zraniło, ale nie zamierzałam robić wszystkiego, aby kogoś przekonać do miłości i akceptacji, jeśli już wcześniej zdecydowali, że mnie nie lubią. Mimo tego incydentu zawsze byłam dla niej uprzejma, gdy się spotykaliśmy, ale ona nigdy nie ułatwiała mi tego.
Jeden szczególny incydent, który natychmiast przychodzi mi na myśl, to rocznicowa impreza dziadków Dawida. Zaprosili całą rodzinę, a ja byłam zaproszona jako osoba towarzysząca Dawida, ponieważ spotykaliśmy się już od roku. Podczas całej imprezy członkowie jego rodziny podchodzili do mnie, aby porozmawiać, a ja, szczerze mówiąc, uwielbiałam, jak swobodna i przyjazna była jego rodzina. Jedyną osobą, która nie powiedziała do mnie ani słowa, ani nawet nie przywitała się, była Kathy. Zauważyłam to i starałam się unikać jej tak bardzo, jak to możliwe. W pewnym momencie dziadkowie poprosili wszystkich o zebranie się, abyśmy mogli zrobić wspólne zdjęcie. Gdy się zebraliśmy, Kathy głośno mnie wskazała i poprosiła, żebym wyszła z kadru. David spojrzał na nią z uniesionymi brwiami, a Kathy kontynuowała, mówiąc, że może zerwie ze mną w przyszłości i że nie chce, żeby jakaś dziewczyna jej brata była częścią tego zdjęcia. Moja twarz poczerwieniała ze wstydu, a wszyscy wyglądali na nieswojo. David próbował argumentować, ale Kathy cały czas go przerywała, mówiąc, że jestem tylko przypadkową osobą i nie powinnam była nawet przychodzić na tę imprezę. Miałam już dosyć i czułam się całkowicie upokorzona. David uczestniczył w wielu imprezach mojej rodziny, a żaden z moich członków rodziny nigdy nie traktował Davida w ten sposób. Przeprosiłam i wróciłam do domu, szukając kluczy do samochodu. Nie miałam zamiaru spędzać ani chwili dłużej z tą kobietą. David i jego rodzice podążyli za mną, próbując przeprosić. Jego matka próbowała mnie przekonać, aby wróciła z nimi, ale moment został zepsuty. Słyszałam, jak dziadkowie Davida ganią Kathy na głos i czułam się jeszcze bardziej winna, że zepsułam wszystkim dzień. Natychmiast wyszłam. Wieczorem nawet zastanawiałam się nad zerwaniem z Davidem, ponieważ wiedziałam, że nie mogłabym poradzić sobie z kimś takim jak jego siostra. Jednak, jak się okazało, David przyszedł do mnie z kwiatami i ciastem, aby przeprosić. Powiedział mi, że wszyscy bardzo skrytykowali Kathy za to, że była dla mnie nieuprzejma i że groził jej, że zerwie z nią kontakt, co najwyraźniej ją rozczuliło. Powiedział mi, że miał dość wybryków swojej siostry i że nie chce mieć z nią nic wspólnego. Rozmawialiśmy dużo, ale poczułam się pewniej, że stanął w mojej obronie. W następnych dniach David dotrzymał słowa. Przestaliśmy spotykać się z Kathy i przestał odbierać jej telefony. Czasami pojawiała się u niego bez zapowiedzi, więc zmienił wszystkie zamki i poprosił rodziców, aby porozmawiali z nią, żeby uszanowała jego prywatność.
Jego rodzice poparli jego decyzję, więc Kathy nie miała innego wyjścia, jak tylko zaakceptować fakt, że jej brat nie chce mieć z nią kontaktu. Myśleliśmy, że to sprawi, że zastanowi się i pożałuje swojego postępowania wobec mnie, ale okazało się, że miało to odwrotny skutek. Zaczęła dzwonić do mnie i wysyłać mi groźby, obwiniając mnie za wszystko. Ostatecznym momentem było, gdy pojawiła się w mojej pracy pewnego popołudnia, żądając spotkania ze mną. Na szczęście mój menedżer interweniował i wyrzucił ją, ale byłam naprawdę wstrząśnięta. Powiedziałam Davidowi, że w tym momencie nie mam innego wyboru, jak tylko zerwać z nim, aby uwolnić się od jego szalonej siostry, złożyć na nią skargę i wnieść sprawę do sądu za nękanie mnie. David zaczął płakać, słysząc to, błagając mnie, że nie ma powodu do rozstania i prosząc o danie mu szansy, aby mógł to załatwić. Następnie przekonał swoich rodziców, aby zorganizowali spotkanie między nim a Kathy w ich domu, gdzie ostatecznie odbyła się ich ostatnia rozmowa. Jego rodzice wiedzieli, co robiła mi Kathy i jasno dali jej do zrozumienia, że nie chcą mieć z nią więcej nic wspólnego. David i jego rodzice ostrzegli Kathy, że jej zachowanie było na granicy szaleństwa i że jeśli będzie kontynuować, będą wspierać moją decyzję o wniesieniu sprawy do sądu. Nie wiem jak, ale Kathy w końcu się załamała i przyznała, że potrzebuje pomocy. Otworzyła się przed nimi, mówiąc, że się pogubiła i nie wiedziała, jak przestać. Zdradziła też wszystkim, że straciła pracę i była bezrobotna przez ostatnie kilka miesięcy, co dodatkowo pogorszyło jej zdrowie psychiczne. Na szczęście dla niej rodzice Dawida zareagowali natychmiast i przyjęli ją do szpitala psychiatrycznego, gdzie mogła być pod stałą opieką. David powtórzył swoje życzenie, żeby nie mieć z nią więcej kontaktu, co Kathy w końcu zaakceptowała. Wysłała mi es em es-a z przeprosinami, które moim zdaniem były trochę wymuszone, ale dla jej dobra miałam nadzieję, że się wyleczy. Kiedy David i ja w końcu się pobraliśmy, postanowiliśmy nie zapraszać Kathy, mimo że została wypisana ze szpitala i wydawało się, że dobrze sobie radzi w życiu. Nie chciałam mieć z nią nic wspólnego, a wszyscy uszanowali moje życzenie. Przesłała mi kwiaty, gratulując mi szczęśliwego dnia, co bardzo doceniłam. Zaraz po naszym ślubie i powrocie z podróży poślubnej, Kathy ogłosiła, że wychodzi za mąż. Wszyscy byli zaskoczeni, ponieważ nikt nawet nie wiedział, że z kimś się spotyka, ale jednocześnie byliśmy zadowoleni z jej szczęścia, dopóki nie dowiedzieliśmy się, że spotyka się z mężczyzną, którego poznała podczas pobytu w szpitalu psychiatrycznym. Aby dać wam pełny kontekst, ten mężczyzna, James, był schizofrenikiem i alkoholikiem o zmiennych skłonnościach, zgodnie z opinią jego lekarzy.
Zrozumiałe, że rodzice Davida i Kathy byli zaniepokojeni, gdy dowiedzieli się, że Kathy ogłosiła, że jej ślub odbędzie się w następnym miesiącu i chciała, aby tylko David tam był, a nie ja. Trochę się tego spodziewałam i poczułam ulgę, że mnie nie zaprosiła, ponieważ zaoszczędziło mi to czasu na wymyślanie wymówki, dlaczego nie mogę uczestniczyć. Mój mąż jednak poczuł się urażony, że jego siostra zaprosiła tylko jego, a nie mnie, więc również nie poszedł na ślub. Ci, którzy ostatecznie uczestniczyli w ich ślubie, później powiedzieli nam, jak koszmarne było to wydarzenie. Okazało się, że Kathy i James byli całkowicie pijani podczas ceremonii i nie mogli nawet poprawnie powtarzać słów za kapłanem. Podczas przyjęcia James ciągle pił i upił się do nieprzytomności. Zaczął rozrywać swoją koszulę i spodnie, podczas gdy wszyscy patrzyli na niego z przerażeniem. Jako schizofrenik James nie lubił być obserwowany, więc natychmiast zaatakował kelnera na imprezie, który był tylko niewinnym obserwatorem, krzycząc, że kelner wygląda podejrzanie i coś ukrywa. Rodzina Jamesa ostatecznie go uspokoiła i przekonała kelnera, aby nie wnosił oskarżeń przeciwko Jamesowi, płacąc mu za milczenie. Jednak ten incydent zrozumiałe, że wszyscy byliśmy bardzo zaniepokojeni bezpieczeństwem Kathy. Jeśli James mógł zaatakować przypadkową osobę, to co gwarantowało, że nie zaatakuje jej? David i jego rodzice próbowali prywatnie porozmawiać z Kathy na temat dziwnego zachowania jej męża, ale Kathy wydawała się przekonana, że potrafi go zmienić i sprawić, że będzie w porządku. Bez względu na to, ile razy jej rodzice próbowali powiedzieć jej o czerwonych flagach, była przekonana, że James nigdy jej nie skrzywdzi. Chciałabym móc tutaj napisać, że miała rację, ale jak można się spodziewać, James traktował ją dokładnie tak, jak wszyscy ostrzegali. Przez lata David i jego rodzice próbowali utrzymać kontakt z Kathy, ale James świadomie odciął jej kontakt z kimkolwiek i uniemożliwił jej rozmowę z kimkolwiek. Nie mogliśmy wnieść sprawy przeciwko niemu, ponieważ Kathy odmówiła przyjęcia jakiejkolwiek pomocy. Dwukrotnie słyszeliśmy, że policja była wzywana do ich domu, ponieważ sąsiedzi słyszeli, jak się kłócą i stają się fizycznie agresywni wobec siebie. Pomimo wszystkiego, Kathy nigdy nie zmieniła zdania i wydawała się przekonana, że on jest tym jedynym dla niej. Cztery lata temu zaszłam w ciążę z Tomem. Wszyscy byli przeszczęśliwi. Na moją baby shower chciałam, aby Kathy była częścią uroczystości, więc wysłaliśmy jej zaproszenie. Nigdy nie otrzymaliśmy od niej odpowiedzi, co nas zmartwiło, więc David postanowił pojechać do jej domu, aby ją sprawdzić. Okazało się, że James całkowicie odciął ją od jakiejkolwiek komunikacji z nami i wyrzucił nasze zaproszenie, aby nawet się o tym nie dowiedziała.
Nie wiem dokładnie, co się stało, ale David zrozumiałe, że był wściekły, więc wymienili kilka ostrych słów, co nie doprowadziło do niczego, ponieważ Kathy nie uważała, że to, co robił jej mąż, było złe w jakikolwiek sposób. W frustracji David odjechał, a to był ostatni raz, kiedy cokolwiek o niej wiedzieliśmy. Nigdy więcej się z nią nie skontaktowaliśmy, nawet gdy Tom się urodził. Jej rodzice również przestali przekonywać ją na siłę, a my wszyscy modliliśmy się tylko, żeby była bezpieczna. Te ostatnie lata po narodzinach Toma były całkowicie spokojne i pełne miłości. Dawid i ja nigdy nie mieliśmy większych problemów, a teraz osiągnęliśmy wspaniałe porozumienie i rytm w naszym małżeństwie. Tom jest bardzo ciekawym dzieckiem i zajmuje nas swoimi wybrykami. Rodzice Dawida odwiedzają nas co weekend, aby mogli pobawić się z Tomem na kilka godzin, podczas gdy David i ja mamy nasze cotygodniowe randki. Daje nam to chwilę oddechu, a dziadkowie spędzają wartościowy czas z Tomem. Wszystko wydawało się dobrze, aż do ośmiu miesięcy temu, kiedy Kathy pojawiła się przed naszymi drzwiami, cała ubrudzona i zaniedbana. Jej stopy wyglądały na brudne, a ona nie miała na sobie butów. Natychmiast wpuściliśmy ją do środka, a ja pobiegłam przynieść jej koc, ponieważ wydawało się, że drżała. Nie widzieliśmy jej od lat, więc nie wiedzieliśmy, co powiedzieć. David delikatnie głaskał jej włosy i pytał, czy wszystko w porządku. Kathy wyglądała na otępiałą i patrzyła w nicość. W końcu wyznała nam, że właśnie poroniła. Siedzieliśmy w szoku, gdy kontynuowała opowieść o tym, jak zaszła w ciążę miesiąc temu i myślała, że James będzie szczęśliwy. Na początku był, ale z czasem stawał się coraz bardziej podejrzliwy, że to dziecko zabierze ją od niego i że nie będzie go już tak kochać. Kłócili się dużo, a on groził, że doda trutkę na szczury do jej jedzenia, żeby straciła dziecko. Kathy powiedziała nam, że obudziła się tego dnia z niepokojem i kiedy poszła do lekarza, dowiedziała się, że straciła dziecko. Czuła się tak chora i otępiała, że nie mogła wsiąść do samochodu i wrócić do domu, więc postanowiła po prostu iść pieszo. Jakoś jej mózg poprowadził ją do naszego domu, ale musiała przejść co najmniej dwadzieścia bloków boso. Nie pamiętała, dlaczego nie miała na sobie butów. Poczułam do niej ogromne współczucie i natychmiast ją przytuliłam. Zajęło jej chwilę, żeby zarejestrować przytulenie, ale kiedy to zrobiła, odwzajemniła uścisk. Siedzieliśmy tak przez pięć minut, podczas gdy Kathy powoli płakała w moich ramionach. Wiedzieliśmy wtedy, że to jej sposób na proszenie o pomoc. David wydawał się gotowy, aby bezpośrednio skonfrontować się z Jamesem, ale przekonałam go, żeby zadzwonił na policję i powiadomił ich rodziców, którzy byliby lepiej przygotowani do radzenia sobie z sytuacją. Jego rodzice byli niezmiernie wdzięczni, że ich córka wróciła i zapewnili ją, że będą ją wspierać bez względu na wszystko.
Kiedy policja przesłuchała ją, byli tak samo zszokowani jak my wieloma nadużyciami, jakich Kathy doświadczyła w swoim małżeństwie, aż do tego momentu i milczała. James został natychmiast aresztowany, mimo jego protestów i gróźb. Cały czas zaprzeczał, że miał coś wspólnego z jej poronieniem, ale jak się okazało z raportu toksykologicznego Kathy, rzeczywiście został jej podany przez niego trucizna, co doprowadziło do utraty dziecka. Krótko mówiąc, z powodu problemów psychicznych Jamesa i jego niezdolności do stania przed sądem, sędzia skazał go na leczenie w zakładzie psychiatrycznym na czas nieokreślony. Ta decyzja była oczywiście frustrująca, ale byliśmy również wdzięczni, że Kathy wróciła bezpieczna i zdrowa. Muszę podkreślić, że wszystkie moje wcześniejsze uczucia wrogości wobec niej zniknęły w tym momencie. Jako kobieta czułam się źle dla niej i chciałam jedynie zapomnieć o naszej przeszłości, abyśmy mogli iść naprzód. Życzyłam Kathy jedynie zdrowia po tej traumie. Kiedy poczuliśmy, że jest gotowa, przedstawiliśmy jej Toma, myśląc, że to pomoże jej szybciej dojść do siebie. Zbliżyła się do Toma w krótkim czasie, co nikogo z nas nie zmartwiło. Myślę, że to powinien być mój pierwszy znak ostrzegawczy. Z biegiem tygodni znajdowała sposoby, aby spędzać coraz więcej czasu z moim synem, przychodząc niespodziewanie do naszego domu bez uprzedniego telefonu. Mieszkała z rodzicami Davida, więc mogła łatwo do nas przyjechać. Upierała się, żeby kąpać Toma lub czytać mu bajki na dobranoc, co na początku wydawało się miłym gestem. Jednak jej coraz częstsza obecność zaczęła wydawać się trochę dziwna. Doszło do tego, że Kathy przychodziła prawie codziennie bez zapowiedzi i zawsze znajdowała powód, aby zostać dłużej niż to konieczne. Przynosiła zabawki i prezenty dla Toma, zawsze starając się uczestniczyć w jego codziennych rutynach. Dziwnie komentowała też jego ubrania lub fryzurę, mówiąc mi, jak Tom wyglądałby lepiej w ten lub inny sposób, co trochę mnie irytowało. Chociaż doceniałam jej starania, aby związać się z nim, zaczęło to wyglądać tak, jakby powoli wracała do swoich starych nawyków podważania mnie. Tym razem jednak nie chodziło o jej brata, ale o mojego syna, a mój instynkt matki zadziałał. Rozmawiałam z Dawidem, który zapewniał mnie, że może przesadzam i że jego siostra po prostu próbuje poradzić sobie z bólem. Przypomniał mi, że niedawno straciła dziecko, co sprawiło, że poczułam się winna, więc postanowiłam po prostu zostawić to. Jeśli opieka nad moim synem sprawiała jej radość przez kilka minut, to co w tym złego, prawda? Z biegiem dni starałam się być wyrozumiała dla jej ciągłej obecności w naszym domu. Zaczęła codziennie opiekować się Tomem, kiedy byliśmy w pracy, a czasem zabierała go na plac zabaw wieczorami.
Kiedy wracałam do domu, zauważyłam, że mój syn nie wykazywał już tego samego entuzjazmu, jaki zawsze miał, gdy mnie widział. Już nie biegł do mnie, żeby mnie powitać i patrzył na mnie z zaciekawieniem. Po wyjściu Kathy próbowałam porozmawiać z Tomem o jego dniu i czy miał jakieś problemy z Kathy, ale nie uczestniczył zbytnio w rozmowie. Mój syn, który zawsze był radosny w moim towarzystwie, wydawał się smutny i mniej entuzjastyczny. Jako matka bardzo martwiłam się o zmianę w zachowaniu mojego syna, ale za każdym razem, gdy próbowałam porozmawiać o tym z moim mężem, delikatnie mówił mi, że za dużo myślę o błahych rzeczach. David starał się mnie uspokoić, mówiąc, że to wszystko jest w mojej głowie i że Tom po prostu dorasta. Jednak niepokojące uczucie w mojej głowie wciąż mnie dręczyło, więc porozmawiałam z jednym z moich współpracowników, który dał mi genialny plan, aby kupić kamerki do opieki nad dzieckiem z Amazon i zainstalować je w pokoju mojego syna oraz w salonie, aby mieć na niego oko. To był genialny pomysł, więc natychmiast kupiłam dwie kamerki. Nigdy nie powiedziałam Davidowi o tym, ponieważ nie chciałam, żeby znowu zlekceważył moje uczucia. Wczoraj wróciłam do domu i po tym, jak Tom poszedł spać, postanowiłam sprawdzić nagrania z kamerek, które zamontowałam. David oglądał telewizję na dole, więc usiadłam w moim gabinecie, żeby obejrzeć nagrania, które miały również dźwięk. Na początku było tylko Kathy opiekująca się Tomem i bawiąca się z nim. Wyglądała na naprawdę dobrą z dziećmi. Jednak wyobraźcie sobie moje zaskoczenie, gdy zobaczyłam, jak Kathy wyciąga książkę z torebki, której wcześniej nie zauważyłam. Zazwyczaj mamy w pokoju syna książki odpowiednie dla jego wieku, ale ta książka była inna. Przeczytała książkę Tomowi przed jego popołudniową drzemką. Słuchając jej, zorientowałam się, że książka dotyczy adopcji i jak matka czasami oddaje swoje dziecko innej matce do opieki. Kathy, czytając książkę, dodawała, że to dlatego zostawiła Toma pod moją opieką wiele lat temu, ponieważ nie była wtedy gotowa. Moje oczy szeroko otworzyły się z przerażenia, gdy kontynuowała opowiadanie mojemu dziecku, że bez względu na to, co się stanie, zawsze pozostanie jego prawdziwą matką i nikt nie będzie go kochał bardziej niż ona. Pocałowała go w czoło i zostawiła, aby zasnął. Moje ręce drżały ze złości, gdy w końcu zrozumiałam, jakie bzdury wciskała mojemu synowi przez nie wiadomo jak długi czas, co wyraźnie wpłynęło na jego dziwne zachowanie wobec mnie. Ten biedny chłopiec musiał być strasznie zdezorientowany i nie wiedział, co myśleć.
Byłam gotowa zbiec na dół i powiedzieć mężowi, żeby nigdy więcej nie wpuszczał swojej siostry do naszego domu, ale coś mnie powstrzymało. Zamiast tego postanowiłam wziąć dzień wolny, aby spędzić czas sam na sam z moim synem i dowiedzieć się, co dokładnie Kathy mówiła mu, żeby go manipulować. Kiedy dzisiaj powiedziałam Kathy, że nie musi przychodzić i opiekować się dzieckiem, wpadła w panikę, upierając się, że uwielbia spędzać czas z moim synem. Ale stanowczo powiedziałam jej, żeby się wycofała i że chce spędzić dzień z moim dzieckiem. David zapytał mnie, czy dobrze się czuję, a ja zapewniłam go, że wszystko jest w porządku, ale że potrzebuje tylko trochę odpoczynku. Później zabrałam mojego syna do jego ulubionego parku, żebyśmy mogli się bawić przez cały dzień. Jedliśmy pizzę i spędzaliśmy cały dzień, śmiejąc się i dobrze się bawiąc, zanim poruszyłam temat. Chciałam, żeby mój syn czuł się bezpiecznie w moim towarzystwie, zanim zaczęłam go pytać, o czym rozmawiał z ciocią. Stał się trochę cichy. Obiecałam Tomowi, że nie jest w żaden sposób w tarapatach i że po prostu chcę, żeby wiedział, że może mi powiedzieć wszystko. Wtedy mój syn wyjawił mi prawdę. Powiedział mi, że Kathy od tygodni próbowała go przekonać, że jest jego prawdziwą matką, chociaż tak naprawdę w to nie wierzył. Powiedziała mu również, że kiedyś go opuszczę, ponieważ tylko prawdziwe matki kochają swoje dzieci. Z powodu jej uporczywości bał się zapytać mnie o to, w obawie, że naprawdę go wyrzucę. Powiedział mi, że mnie kocha i nie chce mieszkać z Kathy. Słysząc te słowa, moje serce pękło, gdy patrzyłam na jego zapłakaną twarz. Wyglądał tak mały i bezbronny, co było ostrym kontrastem do radosnego i rozbawionego chłopca, którego znałam tak dobrze. Uklęknęłam na jego poziomie, delikatnie ujęłam jego ręce w moje i zapewniłam go, że wszystko będzie dobrze. Przejdziemy przez to razem, bez względu na wszystko. Przytuliłam go mocno, czując ciężar jego lęków i bólu. Czułam się jak przegrana, że nie udało mi się ochronić mojego syna przed tą psychopatką. Zapewniłam go, że nie ma się czym martwić i że ja i David zajmiemy się tym. Jednak mój syn poinformował mnie wtedy, że David już o tym wiedział. Zapytałam go, co ma na myśli, a on powiedział. Zapytałem tatę i on wie o tym, ale powiedział mi, żebym ci nic nie mówił. Krew odpłynęła mi z twarzy, gdy zdałam sobie sprawę, że mój mąż, mimo że dowiedział się, co planuje jego siostra, wybrał chronić ją zamiast naszego syna. Już wiedział o wszystkim. Nie mogłam pozwolić, żeby mój syn był wokół tych ludzi. Nie chciałam, żeby mój syn był zdezorientowany i przestraszony swoją własną matką. Ja byłam jego matką i moim obowiązkiem było go chronić przed tym.
Szybko pojechałam do domu i spakowałam nasze rzeczy. Powiedziałam rodzicom, że przyjadę do nich i że jeśli David zapyta, powiemy mu, że tęsknię za nimi i chciałam spędzić z nimi czas. Na szczęście moi rodzice są bardzo wspierający, więc nawet nie wahali się, aby powiedzieć tak. Kiedy to piszę, już rozmawiałam z rodzicami o wszystkim i są tak samo zszokowani jak ja tym, co Kathy mówiła mojemu synowi. David zadzwonił do mnie, gdy musiał wrócić do pustego domu, ale starałam się brzmieć tak normalnie, jak to możliwe, mówiąc mu, że potrzebuję przerwy od naszego miejsca i mojej pracy. Brzmiał ciekawsko, ale zapewniłam go, że zostanę u rodziców tylko przez kilka dni. Rzadko się kłócimy, więc myślę, że nie myślał o tym zbyt dużo, chociaż moje zachowanie musiało wydawać mu się dziwne. Jestem teraz bardzo rozdarta. Nie mam pojęcia, co powinnam zrobić. Jak powinnam zmierzyć się z tą sytuacją? Czy powinnam oddalić mojego syna i siebie od szalonej siostry mojego męża? Aktualizacja jeden. Wow! Obudziłam się z prawie sześćset plus komentarzami pod moim postem. Nie mogę uwierzyć, że tak wielu ludzi używa Reddita i natknęło się na mój post. Użyłam wszystkich fałszywych imion w mojej historii, więc mam nadzieję, że żaden z członków rodziny Dawida nie odkryje, że chodzi o niego. Również dla tych ludzi, którzy krytykują mnie w komentarzach za to, że nie porozmawiałam o tym najpierw z mężem, zapewniam was, że z pewnością porozmawiałabym z mężem, gdyby mój syn nie powiedział mi, że próbował porozmawiać o tym z Dawidem, gdy tylko się o tym dowiedział. Nazwijcie to instynktem matki, ale fakt, że mój mąż wiedział przez tygodnie, jak inaczej zachowywał się mój syn wobec mnie, ale ciągle próbował mnie zlekceważyć, pokazuje, że konfrontacja z nim nie doprowadziłaby do niczego konstruktywnego. Chciałam również natychmiast wyciągnąć mojego syna z tej sytuacji, a teraz jest znacznie bezpieczniejszy u moich rodziców. Żaden psychopata nie będzie mu wciskał kłamstw i to jest wszystko, co się liczy. Kathy próbowała się ze mną skontaktować kilkakrotnie, wysyłając mi wiele wiadomości, nalegając, że musi zobaczyć mojego syna i jak bardzo za nim tęskni. Planuję położyć kres temu raz na zawsze podczas nadchodzącego rodzinnego spotkania w domu rodziców Dawida w nadchodzący weekend. To spotkanie zostało zaplanowane na kilka tygodni wcześniej przeze mnie, ponieważ dziadkowie Dawida przyjeżdżają i pomyślałam, że wszyscy spędzimy trochę czasu razem. Jednak w świetle ostatnich wydarzeń planuję wykorzystać tę okazję, aby powiedzieć prawdę i upewnić się, że Kathy nigdy więcej nie zbliży się do mojego syna. Aktualizacja trzy. Widzę, że niektórzy z was są zdezorientowani moją decyzją, więc chciałam to wyjaśnić.
Tak, planuję rozwód z moim mężem. Wiem, że wielu z was chciało, żebym dała mu drugą szansę, ponieważ to nie była całkowicie jego wina i zgadzam się, że David jest dobrym człowiekiem. Jednak dobry człowiek nie oznacza automatycznie, że jest dobrym ojcem. Tylko dlatego, że nigdy nie mieliśmy żadnych problemów, nie oznacza, że był dobrym ojcem dla Toma. Powinien to przerwać od samego początku, kiedy nasz syn przyszedł do niego z wątpliwościami, zamiast spędzać tygodnie na ukrywaniu tego i manipulowaniu mną. Zarówno ja, jak i mój syn nie możemy mu już ufać. Powitałam Kathy z otwartymi ramionami po tym, przez co przeszła, ponieważ jako kobieta czułam się dla niej źle, ale ostatecznie udowodniła, dlaczego nigdy jej nie lubiłam od samego początku. Rozumiem, że przemoc, jakiej doświadczyła Kathy, była dla niej niezwykle traumatyczna, ale to nie oznacza, że nasz syn powinien za to płacić. Była dorosłą kobietą, która od samego początku miała problemy psychiczne, ale myśleliśmy, że się poprawiła. Jednak co naprawdę mnie zaskoczyło, to postawa mojego męża. Fakt, że wybrał dobro swojej siostry nad naszym synem, dowodzi, dlaczego nigdy nie powinien być wokół Toma. Był zawsze tak wspierającym mężem i myślałam, że mogę mu ufać, ale od czasu, gdy zdarzyło się to z Kathy, wyraźnie chciał chronić ją bardziej niż nas. Obiecuję, że od teraz będę chronić mojego syna bez względu na wszystko. Jestem pewna, że uzyskam pełną opiekę nad moim synem, jeśli ujawnię historię jego rodziny podczas walki o opiekę.